Dlaczego szept działa na podświadomość? Szept to nie tylko dźwięk, ale specyficzna wibracja, która działa na układ nerwowy. Podświadomość rejestruje szept jako coś zupełnie innego niż mowa, jako coś bardziej autentycznego i intymnego. Niejako pozwala komunikatom, które są szeptane, penetrować głębsze pokłady naszej podświadomości. W badaniach nad A S M R odkryto, że szept pozwala nam osiągać głębokie stany relaks-, relaksacji. Właśnie dlatego na przykład w ten sposób szepcząc jesteśmy w stanie uspokoić na przykład niemowlaka. Ale właśnie ta specyficzna właściwość szeptu, to, że pozwala on głęboko penetrować naszą świadomość, sprawia, że jest niezwykle potężnym narzędziem. Narzędziem, które na przykład pozwala budować moc naszych afirmacji, moc naszej manifestacji. Wiedziały o tym szeptuchy, uzdrowicielki ludowe słowiańskie, które właśnie używały szeptu do uzdrawiania.